Już?
Okej, możemy?
Ktoś pyta?
Możemy. No, Szymon, to jak z narciarstwem skiturowym, bo śniegu jest wystarczająco dużo, ale sezon o tej porze się kończył zazwyczaj, tak?
No jak co roku na początku maja, tym razem czwartego, zamykamy Tatry dla ruchu skiturowego z drobnymi wyjątkami. Otóż do odwołania będzie czynny szlak na Rysy. Oczywiście do odwołania, czyli do momentu, w którym zamkniemy go również dla ruchu skiturowego. No i do dziesiątego maja pozostawimy otwarty Kasprowy Wierch, też dla ruchu skiturowego, z możliwością dojścia zarówno od Goryczkowej, jak i Gąsienicowej. Od czwartego maja również otwieramy Dolinę Pańszczycy, która była do tej pory zamknięta, no ale oczywiście będzie ona dostępna tylko dla ruchu pieszego, tak jak i całe Tatry. No, śniegu jest bardzo dużo. To prawda, że jest to wyjątkowy sezon. Natomiast no, trzeba pamiętać, że wiosna to jest jednak czas wzmożonej aktywności fauny. Wykopują się świstaki. Nie będą miały łatwo, bo naprawdę śniegu jest dużo i wszystko to, co, czym mogą się żywić, jest pod grubą pokrywą śniegu. Więc tych nor jest, tych nor, które zostały odkopane, jest jeszcze niewiele, ale zakładamy, że, że ich ilość będzie wzrastać lawinowo. No poza tym to jest też okres, w którym rodzą się młode kozice, więc pomimo tej dużej ilości śniegu, po wielu dyskusjach wewnętrznych zdecydowaliśmy, że jednak priorytet musimy dać stałym mieszkańcom Tatr.
A co, co z nartami, bo wiem, że Goryczko Gąsienicowa jest wyratrakowana. Na nartach też będzie można jeździć i wyciąg może ruszyć?
No decyzję w sprawie otwarcia Gąsienicowej podejmie P K L. Jest to uzależnione od Od tego, czy po prostu przepisy będą dopuszczać narciarstwo alpejskie w, w tym czasie, ale trudno mi odpowiedzieć na to pytanie. Tutaj decyzję w tej kwestii podejmą Polskie Koleje Linowe. My oczywiście na taką możliwość, taką możliwość im dajemy.
Czyli T P N się zgadza na to, żeby tam pojeździć jeszcze.
Tak, Tatrzański Park Narodowy zgadza się na to, żeby narciarstwo alpejskie mogło być uprawiane na Gąsienicowej.
A propos zwierząt, czy wiadomo, co się dzieje w Gawrze w okolicach Kościelca?
Tak, więc otoczenie Czarnego Stawu nadal będzie zamknięte do momentu, aż niedźwiedzica z młodymi opuści Gawrę. Póki co nie mamy takich informacji, żeby to się wydarzyło. Również z tego powodu, że śniegu jest dużo, można się spodziewać tego, że matka pozostanie jeszcze chwilę w Gawrze, że te młode, które no są młode, będą musiały jeszcze wokół tej gawry tą swoją aktywność wy- wykonywać, więc póki co szlaki, które są związane z otoczeniem Kościelca i Czarnego Stawu, pozostają zamknięte do odwołania.
Szymon, zbliża się długi weekend. Krokusy w tym roku nieco później kwitną. Czy spodziewacie się jakiegoś najazdu? Jesteście przygotowani na to? Co turyści, jak turyści mają się zachowywać?
No spodziewamy się oczywiście najazdu yy, głównie w Dolinie Chochołowskiej, no ale jak widać prognozy są marne. Nie, nie spodziewamy się dobrych warunków pogodowych teraz podczas w najbliższych dniach. Poza tym sezon krokusowy jest kiepski. Tak naprawdę tych krokusów w Chochołowskiej nie ma już aż tak wiele, więc nie mamy do czynienia z taką sytuacją jak zwykle, że było to takie masowe, duże kwitnienie krokusa. No, zima nam płata figle, jeszcze na Polanie Chochołowskiej miejscami zalega śnieg, więc pewnie turyści przyjadą, no ale warunki atmosferyczne i samo zjawisko nie będzie tak spektakularne jak w latach ubiegłych.
Ja, ja chciałem jeszcze zapytać o jedną rzecz, bo rozmawialiśmy w czasie wizyty premiera Glińskiego na temat, w C O S-ie na temat sportu, rekreacji, modernizacji kolei czy kolejki krzesełkowej w Kotle Goryczkowym, ale też mówił, że jest rychła szansa na uruchomienie stoku narciarskiego na Nosalu i że jedzie na spotkanie z T P N-em. Rozumiem, że między innymi w tej sprawie. Czy, czy jakieś decyzje zapadły?
No, rozmawiamy na ten temat. Jak wiadomo, został uchwalony plan zagospodarowania przestrzennego, właściwie zmieniony plan zagospodarowania przestrzennego, jeżeli chodzi o stok narciarski Nosa, i prowadzimy rozmowy dotyczące potencjalnego uruchomienia tego stoku dla narciarstwa alpejskiego. Zdecydowanie za wcześnie na jakiekolwiek spekulacje i komentarze w tej sprawie. Tak? To dziękuję.
Dziękujemy bardzo.